No właśnie to z głową, czyli rozumiem, są jakieś pewnie jakieś wykluczenia, czego my nie możemy robić, tak? W tej reklamie.
Jacku, pozwól, że zacznę od tego podstawowego przepisu, tak? To jest, to jest artykuł czternasty w ustawie o działalności leczniczej i on z jednej strony nakłada na wszystkie podmioty wykonujące działalność leczniczą obowiązek informowania i podawania do publicznej wiadomości informacji o rodzaju i zakresie udzielanych świadczeń zdrowotnych i z, z drugiej natomiast strony ten sam przepis mówi, że te właśnie informacje nie mogą mieć cech reklamy i tyle. Przepis jest niezwykle lakoniczny. Właściwie na gruncie tego przepisu nie ma praktycznie żadnego, żadnego sensownego orzecznictwa ugruntowanego, bo przepis jest bardzo, bardzo niedookreślony i w sumie on przez to, że jest
Hmm? Widzę, że nam zacięło Bartka. Tak, rozumiem, że... O.
Dobra, nie wiem, nie, nie wiem, w którym momencie mnie wyrzuciła, mam nadzieję, że już jestem.
Tak, już jesteś.
Okej, dobrze.
Wyrzuciło cię w momencie, w którym mówiłeś, że jest przepis o zakazie reklamy, który, znaczy o zakazie reklamy, jest przepis, który mówi, że nie wolno się, nie, nie wolno Dokładnie.
Tak, o, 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 o tych cechach reklamy, tak? No to jest ten przepis ustawy o działalności leczniczej, który mówi, że te informacje o rodzaju i zakresie świadczeń zdrowotnych nie mogą mieć cech reklamy. Co z tego przepisu wynika? Z niego wy-, wynika kilka rzeczy, o których trzeba pamiętać. Po pierwsze, to ograniczenie, że te informacje nie mogą mieć cech reklamy, dotyczy wyłącznie świadczeń zdrowotnych.
Mhm.
Tylko i wyłącznie informacji o zakresie i rodzaju świadczeń zdrowotnych. Po drugie,
Czyli wszystkie beauty, na przykład placówka często jest taka medycyna plus beauty. To jeżeli reklamuje tą część beauty, to wychodzi to.
dokładnie, dokładnie tak. To jakby nie dotyczą te ograniczenia tej części yy, nieleczniczej, czyli właśnie na przykład beauty. Co więcej, nie dotyczy to na przykład edukacji zdrowotnej czy promocji zdrowia. Promocja zdrowia jest dość takim no, skutecznym elementem marketingowym, więc te informacje nie mogą mieć cech reklamy, jeżeli dotyczą rodzaju i zakresu świadczeń zdrowotnych. Po drugie, cech reklamy nie mogą mieć tylko informacje, które są przekazywane do wiadomości publicznej. Co to znaczy? No, do wiadomości publicznej, czyli do nieograniczonego kręgu adresatów, czyli na przykład to jakieś tam szyldy na elewacji, jakieś reklamy czy, czy ogłoszenia w witrynach placówki, informacje zamieszczone na stronie internetowej czy na profilach w social media. Przeciwieństwem takich informacji będą informacje, które są kierowane do konkretnej, ograniczonej, nawet jeżeli jest to bardzo szeroka grupa, to jednak właśnie do, do ograniczonego kręgu adresatów, czyli na przykład do subskrybentów newslettera.
Newslettery.
Jeżeli prowadzicie Państwo jakiś newsletter w ramach swojej placówki, czy jakieś grupy na, na, na Facebooku na przykład, to tego rodzaju krąg adresatów no, stanowi pewną taką grupę zamkniętą i do niej można troszeczkę sobie więcej pozwolić w, w tym przekazie marketingowym. Tak samo dotyczy to informacji, które wysyłamy do pacjentów. Jeżeli na przykład przychodzi do Państwa do placówki pacjent i ten pacjent podpisuje zgodę marketingową, że on się zgadza, żeby mu wysyłać pocztą albo es em esem, albo mailem jakieś informacje o, o usługach, o, prom-, o promocjach, prawda? No to te informacje, które będą do takich pacjentów wysyłane, to również nie są informacje wysyła-, przekazywane do publicznej wiadomości, więc tutaj też można sobie pozwolić na trochę więcej. W związku z tym z tego artykułu czternastego wynika, że owszem, są pewne ograniczenia, bo pewne informacje nie mogą mieć cech reklamy, natomiast to dotyczy tylko informacji po pierwsze publicznych, po drugie dotyczących świadczeń zdrowotnych. No i teraz, co to znaczy, że informacja ma cechy reklamy, bo to też żaden przepis tego nie definiuje. No i oczywiście ustawa o działalności leczniczej tego nie definiuje. Natomiast generalnie bezpieczniej będzie założyć, że każda informacja, która ma w, na celu zachęcenie klienta czy pacjenta przyszłego do odwiedzin państwa placówki, no, będzie mogła być potraktowana jako mająca cechy reklamy, jeżeli jest tam zawarty jakiś element perswazji. Jeżeli będziecie Państwo na przykład o tych świadczeniach zdrowotnych informować, że dysponujecie, nie wiem, najlepszym sprzętem, najlepiej wykwalifikowanym personelem, tego typu informacje. Jeżeli o jakichś procedurach medycznych będziecie pisali, że na przykład gwarantują osiągnięcie pewnego efektu zdrowotnego, pomimo że będzie to nie do końca zgodne z prawdą, tego rodzaju wszystkie informacje no, trzeba będzie uznać za mające cechy, cechy reklamy.
A co w takim razie, jakby jaki rodzaj informacji nie ma cechy reklamy, taki informacyjny, na przykład obsłużyliśmy już tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem pacjentów w tym zakresie, albo na przykład przyjmuje u nas lekarz, który jest profesorem takim i takim, to rozumiem jest informacja, nie reklama wtedy.
Tak, Jacku, moim zdaniem to obie, obie, oba te przykłady, które podałeś, to jest informacja neutralna, nie mająca cechy reklamy, bo możecie, a wręcz nawet musicie informować o rodzaju i zakresie świadczonych usług. Z drugiej strony, jeżeli jest to neu-, informacja neutralna, taka sprawdzalna, dotycząca tej faktów po prostu, to jak najbardziej można to publikować. Tak samo informacje dotyczące kwalifikacji personelu, posiadanych przez personel certyfikatów, tytułów naukowych, ukończonych szkoleń, tego typu rzeczy, czy doświadczeniu zawodowym, jak najbardziej można to publikować. Informacje dotyczące właśnie, nie wiem, okresu działalności na danym rynku, czy o posiadanym doświadczeniu, o posiadanych placówkach, można to publikować. Oczywiście trzeba pilnować tej redakcji, prawda, żeby to było zredagowane tak, żeby ten komunikat był jednak mimo wszystko neutralny, a pacjent i tak sobie na ten temat odpowiednie zdanie wyrobi.
A ceny? Myślisz, że można informować o cenach?
Wręcz bym powiedział, że jest to obowiązek, bo ustawa o działalności leczniczej nakłada obowiązek publikowania wysokości opłat za świadczenia zdrowotne udzielane za odpłatnością. Z jednej strony ten, ten cennik powinien się zawrzeć, być zawarty w regulaminie organizacyjnym, z drugiej strony, jeżeli placówka ma stronę internetową, to powinien być również zamieszczony na stronie internetowej. Z kwestią cen oczywiście związane są również różnego rodzaju promocje dotyczące, no nie wiem, jakieś rabaty, prawda, vouchery, tego typu rzeczy. No i teraz tak, czy to jest informacja dotycząca rodzaju i zakresu świadczeń zdrowotnych? Ja akurat zaliczam się do grona tych prawników, którzy uważają, że nie, że wszystkie zakazy w polskim prawie, właśnie ze względu na to, że są to zakazy, które w pewien sposób ograniczają swobodę prowadzonej działalności gospodarczej, należy interpretować ściśle. Informacja o cenie nie jest informacją o zakresie świadczenia zdrowotnego. I moim zdaniem promocje takie właśnie cenowe, tego rodzaju zachęty są jak najbardziej w, w świetle artykułu czternastego ustawy o działalności leczniczej dopuszczalne.